Polski Biegun Zimna to nie tylko miejsca, w których można wypocząć i podziwiać piękną naturę. To również miejsca, w których można przeżyć kulturalną przygodę. Dziś jesteśmy w glampingu Niespiesznie w Żubrynie na Suwalszczyźnie. Dziś zagra tutaj Swiernalis. Chodźmy teraz do organizatorki tego wydarzenia, spytajmy, co tu się dzisiaj wydarzy. Beatko, zapowiadałaś, że to miejsce, kawiarenka Niespiesznie i cały twój glamping będzie miejscem, w którym będzie kulturalnie. I tak się właśnie stało. Dzisiaj zagra tutaj Swiernalis.
Tak, to prawda. Mamy połowę sierpnia, więc niespiesznym krokiem dotarliśmy do wydarzeń kulturalnych, które zapowiadaliśmy. Dzisiaj zagra tutaj Paweł Swiernalis, na co z niecierpliwością czekamy.
Artysta nietuzinkowy, bardzo ciekawy, także goście również na pewno na to bardzo czekają.
Tak, to prawda. Artysta wyjątkowy, czujemy się bardzo wyróżnieni, że zdecydował się nas odwiedzić i czekamy na gości.
Tak właśnie, pierwsi goście już się zbierają, dlatego zapraszamy na koncert. Cześć Paweł, witamy tutaj w Niespiesznie.
Bardzo mi miło, cześć.
Pochodzisz z polskiego bieguna Zimna, jak to jest wrócić w swoje rodzinne strony?
Dobrze, im jestem starszy, tym bardziej chyba lubię tu wracać, więc każda kolejna tutaj wizyta jest coraz jakaś ciekawsza, przyjemniejsza.
Często przyjmujesz zaproszenia na takie mniejsze imprezy kameralne?
Nie, właśnie niezbyt często, ale też po to, żeby to dawkować i czuć, że to jest jakieś wyjątkowe, więc zawsze to jest jakaś nowa sytuacja.
Ale cieszymy się bardzo, że możemy tutaj być i posłuchać twojej muzyki.
Kiedy źle jest i trwoga, gdy jest dobrze. Odkąd już nie wierzę, czuję mocniej tamte kolce. Niepewność. Dzień dobry Państwu. Bardzo miło mi tu być i miło mi, że Wy też zdecydowaliście się dzisiaj tutaj być. Dotykam twoich warg i stóp.
I doskonały biust. Nie masz przeciwko temu nic.
Będę smęcił, bo kocham smęcić. I mimo, że na co dzień jestem wesołkiem, wręcz klaunem, to piosenki lubię smutne.
Będziesz czekać bo jesteś moja. Chciałbym mieć lalkę, niech coś mnie pragnie. Nie powie nigdy, że znowu wstydzi się mnie. Chcę mieć lalkę, niech coś mnie pragnie. Nie powie nigdy, że znowu wstydzi się mnie. Chcę mieć lalkę, niech coś mnie pragnie. Nie powie nigdy, że nie wystarczam jej. Chciałbym mieć lalkę, niech coś mnie pragnie. Nie powie nigdy, że znowu wstydzi się mnie.
Znacie Pawła?
Znamy Pawła osobiście od dzieciaka, od lat, od harcerstwa przez pierwsze mieszkanie w Poznaniu do teraz.
Zawsze śpiewał takie smutne piosenki.
Nie, kiedyś śpiewał Płonie ognisko w lesie.
<laughs> I czuj czuwaj jeszcze. Nie, ale zawsze śpiewał, tak, takie melancholijne piosenki.
To do niego bardzo pasuje.
Pasuje bardzo do niego. Paweł jest, jak widać, bardzo pogodnym człowiekiem. Na co dzień i w tekstach.
Tak, to trzyma dystans, czyli po prostu z jednej strony ma poczucie humoru, a z drugiej strony melancholia, więc to się jakoś balansuje wszystko.
Tak, i wtedy właśnie tę swoją strefę zen osiąga. <laughs>
Koncert jest bardzo sympatyczny. Co prawda wykonawcę poznałem dopiero tutaj po raz pierwszy, ale muzyka jest sympatyczna, taka trochę nuta nostalgii, ale ma energię taką specyficzną.
A jak się podoba całe miejsce? Bo jestem pierwszy raz tutaj na glampingu, tutaj w Żubrynie.
Tak, tutaj pierwszy raz. Co prawda niedaleko mieszkamy stąd, ale tutaj w tym miejscu jesteśmy po raz pierwszy. Jest bardzo ładnie. Tu w sumie żona mnie jakoś tak namówiła na przyjazd.
A jak pani się bawi na koncercie?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze się bawimy. Synek też.
Dzieciom też się nie nudzi, widzę, że sobie odnaleźli się.
Nie, bardzo mu się tutaj podoba. Już się wyhuśtał, najadł, napił, także zadowoleni.
No ale od początku to nie chciałem jechać, ale i chciałem zostać. Ale już jak mnie zaciągnęli, no to miałem takie, no dobra, już dam spokój.
I co, podoba ci się?
No jasne.
Będziesz tu przyjeżdżał na Coca-Colę?
No jasne.
To super, dzięki. Polski Biegun Zimna przyszedł zadać kilka pytań Państwu. Proszę powiedzieć, skąd Państwo przyjechaliście?
Spod Warszawy.
I jak się Państwo bawicie na koncercie? Bo słyszałam, że zostaliście Państwo jeden dzień dłużej, żeby tutaj...
Tak, tak było. Dokładnie. Zostaliśmy jeden dzień dłużej.
Widzę...
Od tygodnia już, od wtorku, tak? Od wtorku.
No.
Wypoczęci?
Tak. Jeździliśmy na rowerach dużo bardzo. Piękne okolice. Naprawdę jesteśmy zauroczeni okolicą.
Tak, w tym klimacie się dobrze odpoczywa i tu trasa Green Velo, więc pewnie mieliście Państwo...
Tak. Trasa Green Velo i okoliczne jeziorka, gałęziste, krzywe, jakie jeszcze, nie wiem, <laughs> już nie pamiętam. Ale piękne.
Pogoda chyba dopisała. Dzisiaj trochę się...
Dopisała to dzisiaj trochę, tak, dzisiaj tylko. A tak to było cudnie.
A sam koncert jak się podoba?
Bardzo fajny, ciekawy, ciepły człowiek.
Zagram w twym filmie i pozostawię świat w ruinie. Pojawię się jak omen huraganem na czerwonym przez twego państwa stolicę. Ani razu nie usiądziesz, ani razu ja nie krzyknę, będzie doskonale, bo jak mam być, nic nie obiecałem, zaufaj mi. To ostatni oddech przed głębokim skokiem w wodę, nigdy się nie naję. Ten, kto raz się sparzył głodem, a ja głodny chodzę spać i we śnie cię szukam. I budzę się spragniony i piję, by upaść, i wciągam, że serce zatyka na chwilę. I wszystko to, by choć przez moment poczuć, że żyję.
Tym pozytywnym akcentem zakończymy dzisiejszy koncert zespołu Swiernalis w składzie. Dziękuję bardzo.
Kilka słów dla polskiego bieguna Zimna. Powiedz mi, jak się czuje artysta? Jaka jest różnica, gdy gra na dużej scenie, gdzie jest no, tysiące osób, a w takim miejscu na glampingu, gdzie przyszło, nie wiem, kilkadziesiąt?
Ogromna, wiesz, bo to jest, jak grasz duże koncerty na scenie jeszcze z zespołem, to możesz trochę oszukiwać, bo jest kilka osób, pod sceną jest tyle, że tam bas i perkusja tak naprawdę zagłuszają bardzo wiele. Jest zupełnie inna energia, a tutaj, kiedy się nagle okazuje, że masz tak bliską w ogóle, wiesz, odległość, też bliską jakąś taką relację intymną, też jesteś na scenie sam z jednym instrumentem czy coś, no to jest to zdecydowanie inna w ogóle opcja, jeśli chodzi o emocje. I obie bardzo lubię i mega się cieszę, że dzisiaj, wiesz, to jest też przy takim koncercie jak dzisiaj solowym zabieranie w mega intymny świat tak naprawdę i to jest trudne, zarówno ze strony wykonawcy, jak i słuchacza, więc...
Właśnie chciałam zapytać, bo to mam takie wrażenie, że człowiek się tak czuje bardziej chyba odsłonięty. Mimo wszystko, że jest mniej osób, to jednak mniej osób cię widzi, ale jednak odsłaniasz się mocniej.
No tak, właśnie nie ma się kim tutaj, wiesz, zasłonić, za czym stanąć, tylko jesteś po prostu ty i No i nie ma jak oszukiwać, więc to jest fajne, że wychodzi jakaś taka być może wtedy, mam nadzieję, prawdziwość i wiesz, i faktyczność.
Czy to jest też inspirujące dla ciebie?
Zdecydowanie tak, nawet tak jak teraz mówiłem tam przed którąś z piosenek, że jest to taki krąg życia w ogóle piosenek, że wiesz, ja sobie wymyślam je na pianinku coś, potem gram je z całym bandem, wchodzę do studia, nagrywam, a potem znowu wracam. I to jest też super test dla piosenki, czy jesteś w stanie ją zagrać sam. Nie? To jest stresujące, ale miłe, fajne.
Ja też podziwiam zawsze, bo tyle rzeczy trzeba wykonać na scenie, będąc samemu, <laughs> pilnować dźwięków, gitary, pianina, wszystkiego. No.
Tak, więc, ale wydaje mi się, że się dzisiaj udało, więc bardzo się z tego cieszę w ogóle.
Bardzo się cieszę. Czy możesz pozdrowić Polski Biegun Zimna?
No pewnie. Pozdrawiam Polski Biegun Zimna, który na zawsze w moim sercu jest, gdyż serce mam zimne. No i do dzisiaj śpię przy otwartym oknie, co tu dużo mówić.
To co, może prześlemy chłodne pozdrowienia?
No, mega chłodne pozdrowienia, żeby wam tam spryskiwacze pozamarzały.
Beatko, już po koncercie, czy jesteś zadowolona?
Jestem bardzo zadowolona z koncertu, z frekwencji. Cieszę się, że ktoś chciał tutaj do nas przyjechać, zajrzeć w nasze miejsce, jeszcze nieznane, nieodkryte. Także uważam, że atmosfera była bardzo przyjemna, nostalgiczna i tak, bardzo, bardzo, bardzo jestem zadowolona.
Pytaliśmy też tutaj uczestników tego wydarzenia. Też im się podobało, także mogę potwierdzić, że to, co myślisz, jest prawdą. Wszystkim się podobało.
Bardzo się cieszę, bardzo dziękuję za odwiedziny i za tak miłe opinie.
To nie będzie ostatnie wydarzenie w glampingu. Dopiero się rozkręcacie tak naprawdę, otworzyliście dopiero. Co teraz się szykuje kolejnym razem?
Tak, rozkręcamy się na koniec lata, co prawda. Natomiast już w piątek będzie u nas Mika Urbaniak i Wiktor Davis. To będzie też taki kameralny koncert zanurzony w naturze, na który bardzo zapraszamy.
My również zapraszamy, również tam będziemy z kamerą. Zapraszamy Was do śledzenia naszych mediów społecznościowych, Polskiego Bieguna Zimna i Glampingu Niespiesznie. Do zobaczenia.
Czego ci potrzeba? Ptakom braknie nieba, liście śnią o drzewach, głodnym braknie chleba, tobie na pewno nie mnie.